Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Gramy Defenderem. Tak specjalnie tak powiedziałam, żebyście sobie nie myśleli. I dzisiaj chyba tylko ósemki będą, bo znowu trzeba troszkę pozarabiać kaski, bo chyba trzeba byłoby kupić jakiś nowy czołg.
Попадание. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена.
Okej. No dawaj, dawaj tam. Kurna. Emila wykryłam, nie wiem gdzie jest Emil. A, tutaj podjechał. No.
Цель захвачена. Есть отставить. Танк уничтожен.
No głupi rozjazd naszych, więc no... Jeszcze ten K W cztery w nic mi nie pomogła, więc szkoda. Ogólnie jest fajna mapa. Ja będę jechał tutaj te, te krzaczki, bo zastanawiam się, jak tam szybko przejechać, żeby wiecie, chyba od tej strony tak. Czyli tu, tu, jakoś tak. Oni nie mają L C K, więc to jest y, dobra wiadomość dla mnie. Mogę zrobić sobie nawet tak. I lecimy. Wiem, że miałam zarabiać, ale no zobaczymy. Najwyżej już nie będę grała z racjami. Zaświecił mnie. Szkoda. Nie trafiłam. O. Dobra, przeładuję sobie i podjeżdżam tutaj w te krzaczki. Ała. Dobra, znowu podjechałam. Kurde, szkoda, że ten U D sam podjechał tak bardzo intensywnie.
Oj, nie tak. Chciałam C kliknąć, bo chciałam przeładować. No dawajcie, dawajcie, no ale wyjeżdżajcie, proszę. Ała. A nie! Jeszcze zginę zaraz. Dobra, już zniknęłam. To podjeżdżam. No dawajcie, kurde, tylko czterysta muszę jeszcze zrobić. No, proszę. Proszę was bardzo, no. Ej, to po moim spocie, ale fajnie. Uff. No bo to nie we mnie. No dawajcie, dawajcie, ktoś tutaj jeszcze. Tylko jeszcze czterdzieści potrzebuję. Kurna, ginę. A, tak mało zabrakło. No dobrze, gramy sobie y, dwururką. No i co? I pojedziemy sobie tutaj na ciężkie. No zobaczymy, jak nam, jak sobie poradzimy. Jestem dobrej myśli. To jest moja pozycja, ja tutaj lubię stać. Kurde, po co ja się tam nie patrzyłam? Nie wiem, czy podjeżdżać, bo tam nikt, jak nie, nikt nie podjechał, to nikt nie będzie spotował. Czekajcie, czekajcie. Nice. Nice. A, tak myślałam, żeby się schować. On tu będzie wyjeżdżał. Nie wiem, czy jechać. Dobra, wyjeżdżam na niego.
Gdzie on jest tutaj twardy? Kurna. O kurde, musiała przyjechać tutaj ta B Z A. Dobra, szybko. Nie wiem, ile on ładuje, nie pamiętam, ile on ładuje. Ej, mam pestkę, nie wiedziałam. Biedny. Ała, ała, nieźle. Nice. Dobra, jadę na nich, na nich na tyły. Robimy ich tu bardzo ładnie, podoba mi się to. A, te trzydziestka. Uuu. Dobre działo ma. A, ginę. Ale szkoda, bo ginę, ale szkoda, bo ginę, ale szkoda, bo ginę. Ale szkoda. Bardzo przyjemna mapa, ale są dziewiątki, więc nie cieszymy się z tego powodu. Wiecie, ja jestem w jakiś sposób twarda, ale czy na dziewiątkach ja jestem twarda? Myślę, że nie. Myślę, że będą sobie robić ze mną, co będą chcieli. Ale no spróbujemy chociaż się raz wychylić i zobaczymy. Jeśli się nie uda, to znaczy, że to nie jest dla mnie i się wycofuję i gdzieś indziej jadę, tak? Ale no chociaż raz, chociaż raz. O. Nie, to jednak tutaj. Not for me. O. Nice. O, trafiłam go chociaż tutaj uciekam, bo będą strzelać we mnie. Wiedziałam, ale na szczęście się odbił.
To się nie opłacało ta wymiana, ale no chociaż go chwilę wstrzymałam. O kurde, się podbił. Aha, nie, nie, nie. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Dobra, już się tutaj nie wychylam. Czemu się świecę? O. O, przewalił mi. Już boli. Kurde, nie mam obniżenia działa, nie mam. Ja cię kręcę, no. Zrobili nas jak chcieli po prostu. Dobra, jest to git mapa. Ja tą mapę lubię, szkoda, że oni mają dwie rurki jeszcze w tym Plutonie, więc mamy przerąbane, ale postaram się najbardziej jak będę mogła, żeby ich zrobić. Okej, żeby e, zrobić misję, to muszę staranować kogoś, więc to jest nawet okej mapa do taranowania, ale no trzeba mieć okazję do tego. Może będę miała. Ej, ale nawet nie zobaczyłam, że są siódemki, a są siódemki, super. Kurde, ale mają Skodę, to ja tak nie lubię Skody. Wiecie, to może taka w ramach takiej ciekawostki. Czekajcie, czekajcie. Nie. A, pojechał w drugą stronę. W ramach ciekawostki, jak było to podsumowanie w zeszłym roku. Wiecie tam ile godzin, ile bitew, i tam śrata, tata, rata, tata. To było też coś takiego jak to, jaki czołg najwięcej razy ci zabił. Zgadnijcie, jaki czołg najwięcej mnie, mnie zabił. Podpowiedź, trzeci od góry w przeciwnej drużynie. No oczywiście, że Skoda T pięćdziesiąt sześć. Tej Skody nie lubimy w tym roku. Aj, ale zrąbałam. Kurna. Ładuję teraz dwie godziny, bo przez to, że jestem ogłoszona, ale za chwilę już będę normalnie ładować. Nie wyjeżdżam, bo tutaj mogą być jakieś tedeki czy coś. Mogą stać. No kurna, no co jest? O, su, zarąbiście.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
Kurde, zrobiłam ziemię. Dobra, ten tu zaraz zginie.
Пробитие.
Arta we mnie? Oczywiście. No fajnie, mega fajnie, mega fajnie. Dobra, odbił się, chociaż raz się odbił ode mnie, nie? Szkoda, że ten tutaj tak zginął. A, ginę. <laughs> Dobra, dobra jestem. Ale już ginę. <laughs> Kurna, ale szkoda. Już by nie żył możliwe. Już by możliwe, że nie żył. Okej, u nich jedna dwururka nie żyje, dobra. Szczęście w nieszczęściu, naprawdę, że ja to przetrwałam.
Броня не пробита. Пробитие.
Kurna!
Танк уничтожен.
Ale ja myślę, że to bardzo fajna bitewka, więc zakończymy odcinek. Możecie zostawić subskrypcję, napisać komentarz, jakikolwiek, tak jak pod poprzednimi jakimiś odcinkami. Zostawcie łapkę w górę i dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!